Siemano, z tej strony Pixelowy Świat, a w dzisiejszym odcinku będziemy po prostu zagrali ludzi na hit and check kropka p l. Ym, jakby to teraz powiedzieć, mam taką małą do was prośbę, czy nawet na Instagramie, czy byście byli w stanie mi pomóc w taki sposób, że po prostu w prawym górnym rogu wyświetla wam się taki błąd, który nie, nie wiem właśnie jak to zrobić. Po prostu, że nie mogę wpiąć klawiatury do laptopa i właśnie aktualnie gram klawiaturą z laptopa, czy od laptopa. I fajnie było, gdybyście na przykład mi napisali na Instagramie albo pod komentarzem, jak to zrobić. I po prostu bardzo bym się ucieszył z tego, jakbyście mi pomogli, bo wiecie, bo klawiaturą od laptopa tak trochę średnio się gra, więc fajnie by było, gdybyście mi pomogli. I no, na pewno bym się ucieszył, prawda? Dobra, przejdźmy do odcinku. Yy,
On ma swój.
przepraszam, że nie było wczoraj odcinka, ale no właśnie był ten błąd z klawiaturą, więc nie wiedziałem, jak zrobić tak na szybko odcinek. No i co? No i po prostu wstawiłem shortsa, no i tyle, nie? I no, ale po prostu bardzo bym się ucieszył, gdybyście mi pomogli z tą klawiaturą, bo naprawdę nie wiem, jak to zrobić. A, mm, wiesz, to bez klawiatury ja nie, to takie trochę średnio. Jakby myszka mi normalnie działa, wszystko tak pięknie, ale właśnie gorzej z tą klawiaturą, nie? Nie wiem właśnie o co chodzi, ale ona nie jest zepsuta, bo y, jak mam PlayStation cztery i sobie ją pod, podłączę, to ona normalnie działa, więc to nie jest, że ten. Tylko pewnie coś jest nagrzebane w tym Windowsie, Windowsie, Windowsie. No i po prostu, no.
I po prostu bardzo bym się ucieszył, gdybyście mi pomogli. Jakoś bym wam to wynagrodził. Na pewno jakoś na Instagramie, nie wiem. Na pewno wam jakoś to wynagrodzę. Znaczy tej osobie, która mi pomoże. Oj, coś zgubiłem. Dzisiaj ja nawet na przykład chcę sobie jedynkę włączyć. To na przykład niechcący zrobię na przykład kunia. Tak jeszcze bez dźwięku, ja na przykład nie wiem, co ja klikam. Muszę się patrzeć w ekran, więc tak trochę słabo. Grać klawiaturą od laptopa, ale no. Mam jeszcze jedną, ale ona jest taka, ona ma ona jest sto procent, ona nie jest sześćdziesiąt czy coś. To jest sto i tak się trochę średnio na niej gra, tylko trochę dużo jest. Ale ona jest bez, bez keycapów i ona jakby wiecie. No tak po prostu średnio, nie? Super, nie? I co jest tamten... Podejdziemy do niego. O, zauważył. Oj, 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 oj. W takiej sytuacji muszę spamować, ale... Ty, jak on jeszcze nie zginął? Ej, co jest? Dlaczego on jeszcze nie zginął? Co jest? Nie, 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 nie. Nie wiem, jakim cudem on się tam nie zginął, ale... Oj. No nie działa, dobra, trudno tam.
Trochę krótszy odcinek, bo po prostu źle mi się gra bez klawiatury. No kurde, no. Czego jak się ma totem, to zawsze ten pada. No super.
Muszę teraz zrobić water.
A jak mi się nie uda, no to totem mi pęknie. O, dobra, poszło. Jak, jak ci te admini grają i zabijają i myślą, że są fajni.
Ja tego nie lubię, nie?
Ale zaraz pomogę. No dobra.
Dzisiaj mają.
Pewnie gdy jakieś miecze sześćdziesiąt procent i zabijają. Tego nie lubię, nie? I jeszcze jakąś rangę pewnie mają. No i kolejny water trzeba zrobić. Raz. I co jest? Ten jest bez, bez hitów.
Ty, ja go znam.
Ej. Nie wiem, po co on tutaj... Sorry? No kurczę. Ty, to jest przecież mój kolega. Dobra, idziemy teraz go bić. <laughs> Każdy za nim lata, ale... Gdzie on jest? Tu. Ja, co ja zrobiłem? Dobra. O, dzięki za hita.
Przestań, dobry jest.
Ale nie, on ma chyba podobnego po prostu skina, ale...
Kurde. Kurde, mam.
Mam, dobra, mam, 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 mam. Nie, nie, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij, nie bij. Mam cały set netherite'owy, bo przyszło mi powiadomienie, że złapałem wszystko. Spodnie, pyk. Pyk.
Dobra. Tu.
Teraz się mogę
Uważać z wszystkimi.
Sobie. Jezu,
Mogę sprinta zrobić. Odczep się ode mnie. Nie biegnie, dobra.
Goście trochę z tym sprintem, serio. Gdzie on jest?
Ten bez zbroi. Dobra, ten tutaj będzie mój kill. Albo jednak nie, totem. Super. Nie, nawet nie zjadłem.
Matko święta.
Święta.
Ale chłopie.
O Boże, jak ja nie lubię takich ludzi.
Bez.
Zabudowana oczywiście. No tu nic nie ma.
Jezu. Gdzie chciałam dać jedynkę?
Okej.
No nie.
Okay. Nie. Dobra, nara. Trafiłem go! Trafiłem go! Trafiłem, dobra. To już jest na tyle i nara, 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 nara.